Się z odrzuceniem, krytyką, a nawet prześladowaniem. Ale pamiętajmy słowa Jezusa. W świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie. Ja zwyciężyłem świat. Jan 16:33. Nadzieja dla przyszłości. Gdy patrzymy na świat wokół nas, na wojny, niesprawiedliwość, cierpienie, możemy czuć się przytłoczeni. Ale jako ci, którzy zostali odnalezieni przez Chrystusa, mamy nadzieję, która wykracza poza obecne okoliczności. Wiemy, że historia zmierza ku określonemu celowi, ku powtórnemu przyjściu Jezusa Chrystusa. W tym dniu każde kolano się ugnie i każdy język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem. Filipian 2, 10, 11. Sprawiedliwość zatriumfuje, cierpienie się skończy, a wszyscy, którzy zostali odnalezieni przez Chrystusa, będą żyć z Nim na wieki. Ta nadzieja nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale motywacją do działania. Ponieważ wiemy, jak kończy się historia, możemy z odwagą angażować się w dzieło Królestwa Bożego już teraz. Wezwanie do działania, drodzy bracia i siostry, jeśli zostaliście odnalezieni przez Chrystusa, to nie jest koniec waszej historii. To dopiero początek. Bóg ma dla was plany, ma dzieło, które przygotował, abyście w nim chodzili. Efezjan 2:10. Może to będzie służba w waszym lokalnym kościele, może to będzie praca z dziećmi, młodzieżą czy osobami starszymi. Może to będzie pomoc ubogim i potrzebującym. Może to będzie głoszenie Ewangelii w waszym miejscu pracy czy w waszej społeczności. Niezależnie od tego, do czego was Bóg powołuje, pamiętajcie, że jesteście Jego współpracownikami w dziele odnajdywania zagubionymi ludźmi. Każdy z was ma unikalną rolę do odegrania w tym wielkim dziele.